Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o Melchiorze Wańkowiczu i przeczytać fragment jego reportażu. Udostępnię Wam swój ekran i chciałabym na początku przedstawić, tak jak jest widoczne na tym schemacie, kilka dat, które myślę, że uporządkują nam życiorys tego pisarza i będziecie potrafili sobie osadzić go, że tak powiem, w, w danym czasie. I zobaczmy. Melchior Wańkowicz urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Obecnie jest to Białoruś. Ważne jest miejsce urodzenia Wańkowicza z tego względu, że Melchior Wańkowicz traktował je z niezwykłym sentymentem i tak jak wiecie z historii, są to tak zwane kresy, kresy wschodnie, kiedyś należące, te tereny kiedyś należały do Polski, no a obecnie jest to między innymi na przykład Białoruś czy, czy Ukraina Zachodnia. I dlaczego mówię o tych kresach? Ponieważ gdy będziemy czytać fragmenty reportażu Ziele na kraterze, to zobaczycie, że te kresy stanowią naprawdę bardzo um, ważną wartość, czy też motyw, który pojawia się w książce i no, można powiedzieć, że z taką niezwykłą nostalgią i z uczuciem pisze Wańkowicz właśnie o tych kresach. W dwudziestoleciu międzywojennym, tak jak Wam tutaj pokazuję, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Wańkowicz zakłada wydawnictwo Rój. Jest to o tyle interesujące, ponieważ w dwudziestoleciu międzywojennym, czyli między końcem pierwszej wojny światowej a początkiem drugiej, no, za sprawą tego wydawnictwa drukuje się bardzo dużo klasyki polskiej, ale również literatury popularnej, między innymi taka książka Kariera Nikodema Dyzmy. To mam nadzieję, że kiedyś, jak będziecie starsi, to do niej sięgniecie. No i dzięki temu właśnie wzrasta to czytelnictwo, między innymi właśnie za sprawą samego Melchiora Wańkowicza. Tutaj bym dorysowała jeszcze jedną kropeczkę. W zasadzie jest to ciekawostka, ale myślę, że warta przytoczenia, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym Wańkowicz um, współpracował również z branżą reklamową. Można powiedzieć, że był takim copywriterem, ponieważ jego słynne hasło reklamujące zakłady cukrowe, cukier krzepi, bardzo krótkie, składające się z dwóch słów, no, doprowadziło do tego, że Melchior Wańkowicz nagle stał się krezusem, czyli człowiekiem takim bardzo bogatym, z tego względu, że dostał za to hasło, przypomnę, cukier krzepi, dostał za nie pięć tysięcy złotych ówczesnych. Dla porównania, żebyście mieli taki obraz, ówczesny prezydent zarabiał trzy tysiące złotych, ale to była pensja miesięczna. Natomiast tutaj za te dwa słowa, no rzeczywiście to było, można powiedzieć, coś. Okres drugiej wojny światowej Wańkowicz spędził w drugim Korpusie Polskim, to był korpus generała Andersa i z tego okresu pochodzi bardzo ciekawa książka, reportaż, który opisuje bitwę pod Monte Cassino. Bardzo Wam polecam, świetnie się czyta, rzeczywiście warto. Po drugiej wojnie światowej, tak jak widzicie na schemacie, Wańkowicz udaje się na emigrację. Między innymi tutaj w latach pięćdziesiątych wyjeżdża również do Ameryki, ponieważ była tam jego córka Marta i tam u niej się zatrzymuje. I z tego okresu, właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku pochodzi książka, którą będziemy sobie czytać, omawiać, właśnie Ziele na kraterze. Jest to książka autobiograficzna, ponieważ opowiada nam, opisuje przede wszystkim doświadczenia Wańkowicza. Opisuje w tej książce również swoją żonę Zofię, macie ją tutaj na zdjęciu, pokazuję Wam, ale również też relacje z, z córkami. Opowiada tam i o Krysi, i o Marcie. Później wraca do Polski, no i już tworzy tutaj w Polsce do roku siedemdziesiątego czwartego i wtedy umiera. Chciałabym, żebyście przeczytali sobie również wcześniej takie informacje, które tutaj są. Ja Wam to udostępnię w Classroomie, myślę, że, że warto. I teraz zwróćcie uwagę na metodę pisarską Wańkowicza. Ja przeczytam, co tu jest napisane, z tego względu, że chciałabym, żebyście już zapamiętywali takie słowo, jakim jest reportaż, ponieważ będę się starała no, w możliwie przystępny sposób wyjaśnić, co to jest za, za gatunek, co to jest reportaż.
Autor Ziele, Ziela na kraterze jest uważany za jednego z najwybitniejszych przedstawicieli polskiego reportażu. Swoją metodę pisarską porównywał do układania mozaiki z kamyków, którymi są fakty z życia. Stworzony w ten sposób obraz rzeczywistości nigdy nie jest, mimo że został zbudowany z prawdziwych wydarzeń i postaci, obiektywny. Pisarz wyjaśnił ten subiektywizm reportażu, odwołując się do prostej obserwacji. Promienie słońca załamujące się w kryształowej karafce z winem różnym ludziom mogą wydać się w zależności od zajmowanego przez nich miejsca czerwone lub różowe, a czasami nawet niebieskie. I każda z tych osób będzie miała rację. Teraz chciałabym Wam przeczytać fragment powieści Ziele na kraterze. Natomiast poprosiłabym Was również o to, żebyście ten fragment, który Wam udostępnię, żebyście, je, żebyście ten fragment przeczytali później do końca już samodzielnie, dobrze? Proszę zwrócić uwagę również na przypisy, bo jest tutaj dosyć dużo tych przypisów, pojawiają się na pewno takie słowa, których wcześniej nie znaliście, więc proszę zwrócić uwagę również na przypisy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi i zaczniemy sobie ten fragment. Już tylko go przewinę. Melchior Wańkowicz, Ziele na kraterze. I wtedy, jak tylko nadciągnęły wakacje, tata powiedział, trzeba znowu dobrze przetrząść dzieci. Pojechałem więc z Tilusią. Wychowani na szlakach wodnych, znając je niby unerwienie liścia, teraz znowu drogą kołową wgryzaliśmy się w miąższ kraju, kierując tegoroczną wyprawę na Kresy. Jechaliśmy od kominka do kominka. Pierwszy nocleg w Podchorążówce, drugi w domu wariatów, następnie u Kossakowskich, u Bispingów, u Brochockich, Wagnerów, Balińskich, zaraz potem u śmiertelnego wroga Ziemian, senatora Malskiego, potem u osadnika Bombika, u po poety białoruskiego Maszary, u komunisty Lebiody. Zwiedziwszy Pikiliszki marszałka Piłsudskiego, że to Wilno nie było daleko, a do wieczora jeszcze niesporo, pomknęliśmy polami na przełaj, na przełaj, to znaczy drogami polnymi, gdzie między dwiema kolejnami trawa rośnie, to znaczy bez mapy, bez drogowskazów, bez wskazówek, na nos, gdzie też nas wyniesie z tego wiru ziemi.
No i jak zwykle fanfara drzew, starodrzewu, znaczy dwór, a to rów, a to rojst, a to grobla przed tym czubkiem drzew. Kiedyśmy wreszcie dokocołowali, ku podwieczorowi było. Wlokąc czarny ukośny cień po drodze przysypującej złocistym piaskiem, wpadliśmy w nagniłą zieleń alei, w kałużę chlubką, kochaną, niewyschłą w tym tunelu w upał największy i wypęczniliśmy się pod dwór drewniany, rozłożysty, naklapły w tej oazie zielonej jak narośl, jak część przedziwactw, które ze swego łona wypiera ziemia. Bardzo proszę przeczytać ten fragment do końca i chciałabym, żebyście już samodzielnie wypisali sobie te części, które dotyczą opisu przyrody i opisu dworu, ponieważ jest tutaj rzeczywiście ukazany ten dworek szlachecki, taki kresowy, który również, tak można powiedzieć, odwołuje się troszeczkę do Soplicowa, do tego miejsca ukochanego przez Mickiewicza, do miejsca locus amenus, czyli takiego miejsca, które było ostoją polskości. Także zapiszcie sobie najważniejsze notatki, które dotyczą przyrody i opisu tego dworku. Mam nadzieję, że zadanie nie będzie trudne, w razie czego można do mnie pisać w Classroomie, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania. Egzaminy na bieżąco sprawdzam. Myślę, że też będzie taki filmik, który poświęcę egzaminom. Życzę Wam wszystkim miłego dnia.